Cześć! Dziękuję Wam za wszystkie lajki i subskrypcje i zachęcam do dalszego oglądania i komentowania. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył modelowania ust i wszystkich tajemnic z nim związanych. Mam nadzieję, że rozwieję Wam jakieś wątpliwości związane z samym, samą procedurą, z samym zabiegiem. Być może dowiecie się czegoś nowego. Mianowicie pier- pierwszy temat, jaki chciałabym poruszyć, to przygotowanie do zabiegu. Jak przygotować się do zabiegu modelowania ust? Otóż e, pierwszą rzeczą, jaka powinna się wydarzyć, kiedy trafiacie do gabinetu mm, na taki zabieg, jest e, dokładne zebranie wywiadu i omówienie kwestii zdrowotnych. E, możecie niestety wziąć pod uwagę, że nie wszyscy mogą taki zabieg e, po prostu mieć. Na pewno to co, to, co może dyskwalifikować do takiego zabiegu, to aktywna choroba autoimmunologiczna. Nie wszystkie choroby, które są chorobami autoimmunologicznymi, dyskwalifikują pacjenta. Jest to indywidualna kwestia oceny lekarza. Natomiast na pewno nie powinnyście zatajać takiej informacji, że chorujecie, jeśli macie na przykład osta- wyniki ostatnich badań związane z, czy to z Hashimoto, czy z reumatoidalnym zapaleniem stawów, czy z innymi chorobami, na które cierpicie i szykujecie się do takiego zabiegu, weźcie to ze sobą. To jest bardzo ważna informacja dla lekarza i na pewno pomoże w tym, żeby zadecydować, czy taki zabieg przeprowadzić i, i, i jak się do tego zabiegu przygotować. Kolejnym aspektem, jaki może być przeciwwskazaniem do zabiegu z zakresu modelowania ust, na pewno będzie ciąża i karmienie piersią. W tych sytuacjach również nie wykonujemy takich zabiegów, kiedy jesteście w ciąży, kiedy karmicie piersią. Mamy ograniczoną ilość leków, jaki możemy Wam podawać i nie, nie, nie wszystkie leki są przebadane, nie wszystko, co jakby jest dostępne na rynku, wiemy, że nie zaszkodzi dziecku, dlatego w trakcie samego, samego okresu ciąży i karmienia nie wykonujemy zabiegów z zakresu pracy kwasem hialuronowym. Kolejną rzeczą, jaką warto wykonać przed, przed modelowaniem ust, jest odpowiednie przygotowanie się u swojego lekarza stomatologa, to znaczy wyeliminowanie wszystkich stanów zapalnych, poleczenie wszystkich zębów, tak żeby jak będziecie szły na ten zabieg, żeby wasza higiena jamy ustnej była maksymalnie dobra, żeby nie było takiej sytuacji, że bezpośrednio po modelowaniu musicie trafić do stomatologa z powodu bólu zęba. Zapewnijcie sobie taki komfort i też zapobiega, zapobiegniecie w tym momencie ewentualnym nadkażeniom ze strony jamy ustnej w obrębie, w obrębie miejsca naszej pracy, czyli w obrębie modelowania ust. Kolejną rzeczą, jaka może Was zdyskwalifikować od zabiegu a, i z jaką nie powinnyście się zgłaszać do, do mm, osoby, która taki zabieg będzie wykonywała, to jest aktywna opryszczka. Aktywna opryszczka jest przeciwwskazaniem, dlatego że pracując W takim momencie u Was moglibyśmy, moglibyśmy narazić Was na to, że wirus rozsieje się i będziecie mieć opryszczkowe zapalenie jamy ustnej. Jeśli w ogóle macie tendencję do opryszczek i pojawiają się one u Was dość często, warto, żebyście omówiły to ze swoim lekarzem. Ja często proszę pacjentki o to, żeby przygotowały się poprzez odpowiednią farmakoterapię, którą zalecam im, żeby zapobiec właśnie pojawianiu się tej opryszczki. Jest to związane z tym, że taki zabieg często powtarzamy przez kolejne lata, że wracamy do tego zabiegu co jakiś czas i gdyby za każdym razem pojawiała się opryszczka, to myślę, że byłoby tam w obrębie tych ust sporo blizn i utraty w obrębie czerwieni wargowej, dlatego odpowiednio przygotowuję pacjentki wcześniej do takiego zabiegu. Jeśli chorujecie na jakieś inne choroby, których nie wymieniłam, zawsze powinno być to indywidualnie rozważone z lekarzem, czy taki zabieg może być wykonywany na przykład u osób z chorobą z, z H I V, tak, z W Z W. To nie jest tak, że te osoby nie mogą mieć tego zabiegu wykonywanego. Mogą, ale musimy o tym wiedzieć, żebyśmy odpowiednio Was mogli do tego przygotować, żeby po prostu zadbać o Wasze bezpieczeństwo i, i o to, żeby, żebyście tak samo jak przyszliście do nas w dobrostanie, dobrostanie wyszli, tylko ze szczęśliwi z powodu ładnego efektu. Jeśli szykujecie się taki, na taki zabieg i już jakby kwestia wywiadu i dopuszczenia do zabiegu została e, zakończona, warto, żebyście jeszcze pomyśleli wcześniej w domu o tym, jakie macie marzenia, jak chcielibyście, żeby takie usta wyglądały, czyli zachęcam Was do tego, żeby zbierać sobie wcześniej zdjęcia, żeby gdzieś tam oglądać efekty takich prac, żeby sobie zobaczyć, co Wam się podoba, co niekoniecznie. E, I warto to omówić z osobą, która będzie ten zabieg wykonywała. Oczywiście nie z każdych ust jesteśmy w stanie każde wymodelować, ale na pewno jest to duża podpowiedź dla operatora, dla mnie osobiście bardzo duża, jeśli ja wiem, e, oprócz tego, że pacjentka przy, czy pacjent przychodzi i mówi, że chce mieć ładne usta, że chce, żeby były piękne, jak to piękno według e, Was wygląda. No i myślę, że po takiej rozmowie u mnie w gabinecie najczęściej przechodzimy do samego zabiegu. Jak wygląda taki zabieg? Przede wszystkim ja zawsze zaczynam od tego, że zmywam makijaż i odkażam sobie cały obszar pracy. Nakładam też środek znieczulający. E, najczęściej wykonuję te zabiegi na znieczuleniu w kremie e, i w dziewięćdziesięciu procentach dla pacjentek to jest zupełnie wystarczająca forma znieczulenia, ale jeśli jesteście bardzo wrażliwe, to wiedzcie proszę, że można też wykonać taki zabieg w znieczuleniu stomatologicznym, czyli wtedy podajemy w formie iniekcji e, preparat znieczulający i już absolutnie nic nie czujecie w obrębie, nie czujecie bólu w obrębie ust podczas samego zabiegu. No tylko musicie po prostu wytrzymać ten, ten moment samego znieczulenia, który jest moim zdaniem bardzo, no jest to do zaakceptowania.
I przechodzimy do samego, same, samego zabiegu. Sam zabieg tak naprawdę jest kwestią bardzo indywidualną. Ja nie pracuję jedną techniką, znam bardzo wiele technik pracy i dopasowuję je zawsze do tego, jaki efekt, o jakim efekcie marzycie, do, do samego jakby, do tego, co chcemy uzyskać. Wygląda to najczęściej w ten sposób, że mamy kilka y, miejsc wprowadzania tego kwasu hialuronowego i są to zastrzyki. Ja wiem, że y, wiele osób y, jakby wie o tym, ale zdarzyły mi się też takie sytuacje, kiedy pacjentki nie wiedziały, jak to wygląda, więc y, warto powiedzieć o tym, że są to iniekcje. Jest tych iniekcji y, przynajmniej kilka, nieraz kilkanaście, żeby uzyskać ładny efekt. Y, I podczas, tych podczas samego zabiegu mogą się zdarzyć siniaki i bardzo często zdarza się tak, że pacjentki puchną, więc jeśli wybieracie się na taki zabieg, warto, żebyście wiedziały, że często jest tak, że ten obrzęk po zabiegu e, utrzymuje się około trzech, czasami dwóch, trzech dni, czasami nawet dłużej. I żebyście sobie zaplanowały ten zabieg w taki dzień, żeby później nie było sytuacji dla Was dyskomfortowej, że z tymi spuchniętymi ustami lądujecie na chrzcinach albo, e, albo gdzieś w jakimś tam innym miejscu w pracy, w którym nie chciałybyście, żeby wszyscy widzieli, że taki zabieg był wykonany. Bezpośrednio po zabiegu, jak mamy ten obrzęk, nie stosujemy żadnych preparatów leczących alergię ani innych rzeczy. Ten obrzęk schodzi sam. Musimy pozwolić na to, żeby te tkanki się zagoiły. W tym czasie nie masujemy tych, tych okolic, nie całujemy się, staramy się nie nadkazić przede wszystkim tego obszaru, więc maksymalnie staramy się nie dotykać tej okolicy. Dopiero następnego dnia możecie sobie pozwolić na to, żeby gdzieś tam podmalować trochę te usta, żeby, żeby gdzieś tam ewentualnie je skorygować sobie coś podkładem. Bezpośrednio po zabiegu i w tym samym dniu uważajcie proszę na to, to jest bardzo ważne. Ten zabieg wykonujemy raz na rok, raz na dwa lata, więc myślę, że możecie sobie na to pozwolić, żeby w tym dniu po prostu maksymalnie potraktować to pole jako taki obszar zabiegowy, jak ranę. Chociaż tej rany oczywiście nie ma. Jeśli pojawiają się siniaki, zachęcam do tego, żeby stosować preparaty z heparyną. One bardzo pomagają w gojeniu. Dużo szybciej się siniaki schodzą po takich preparatach. Jest wiele takich dostępnych produktów, którymi możecie wsmarowywać nawet kilka razy dziennie i które powodują, że, że te siniaki po prostu ładniej się goją. To, co jeszcze chciałam powiedzieć, bo myślę, że już sobie wyobrażacie, jak wygląda sam zabieg. Odnośnie samego zabiegu, to, to dlaczego mamy tyle efektów takich nieładnych i dlaczego wiele osób jest niezadowolonych z samego zabiegu. Przede wszystkim musimy wiedzieć to, że każdy pacjent jest inny i nie u każdego pacjenta, nie każdy pacjent ma taką samą pojemność ust i to jest bardzo ważne moim zdaniem, jeżeli zależy nam na takich naturalnych efektach, a mi zwykle na takich zależy, to to, że nie, nie u każdego pacjenta Jesteśmy w stanie wymodelować duże usta od razu, że ta tkanka jakby ma swoje zdolności do rozciągnięcia się, ale te zdolności są w jakiś sposób ograniczone i najczęściej przy pierwszej wizycie jest to ilość maksymalnie jednego mililitra, czasami pół mililitra, jeśli chcemy, żeby ten efekt był ładny, naturalny. I jeśli nie chcemy, żeby ktoś z boku, patrząc na nas, wiedział, że my te usta modelowaliśmy, jeśli nam zależy na tym, żeby ten efekt był naturalny. Jeśli przekraczamy tą pojemność ust, to często jest tak, że pacjentki ostatecznie mają takie nieładne efekty, na przykład kwas hialuronowy lokuje się tutaj nad górną wargą, albo u dołu taki mamy taki, tak jakby taki koci uśmiech, jak kot z, z, z Alicji z Krainy Czarów, że te, te, te usta są takie jakby rozdwojone i tutaj są takie torby z tym kwasem hialuronowym. To się dzieje dlatego, że mm, ta pojemność ust jest ograniczona i my musimy ją szanować. To nie znaczy, że my nigdy nie uzyskamy większych ust. Jeśli będziemy podchodzić do tego tematu modelowania w sposób stopniowy, wymodelujemy je trochę i powiedzmy za trzy cztery miesiące, kiedy ta tkanka troszeczkę się rozciągnie, podejdziemy do, i wymodelujemy jeszcze odrobinę, to jesteśmy w stanie stopniowo, stopniowo tą tkankę troszeczkę rozciągać i uzyskać jednocześnie naturalny efekt. Natomiast zrobienie tego w gwałtowny sposób, przekroczenie tej pojemności ust często kończy się właśnie migracją kwasu, z której jesteście później niezadowoleni, niezadowolone, dlatego że uzyskujemy kształt kaczego dzióbka, uzyskujemy jakieś takie różne migracje i, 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 i nieładne po prostu efekty. To, co jest bardzo ważne, na co nie zawsze jesteśmy w stanie wpłynąć, a też często zgłaszacie się z tym do gabinetu, to są różne asymetrie związane z uśmiechem, związane ze sposobem, w jaki mówimy. Musicie wiedzieć, że my kwasem hialuronowym w bardzo ograniczony sposób jesteśmy w stanie wpłynąć na waszą mimikę, na to, jak się, jaki macie kształt uśmiechu i oczywiście jesteśmy w stanie troszeczkę to modyfikować, ale jeśli zależy to głównie od mięśniówki, to tutaj kwas hialuronowy sam nie rozwiązuje tej sprawy i trzeba o tym powiedzieć lekarzowi, że macie takie oczekiwania, że to jest coś, co was jakby skłania do tej wizyty i lekarz powinien ocenić, czy on rzeczywiście, robiąc ten zabieg, jest w stanie sprostać waszym oczekiwaniom, czy to modelowanie ust rzeczywiście zaspokoi ten problem, rozwiąże ten problem, z którym się zgłosiłyście. Myślę, że jest to bardzo, bardzo ciekawy temat. Zachęcam Was do tego, żebyście pisali komentarze, żebyście zadawali więcej pytań. Może nie poruszyłam tutaj jakiejś rzeczy, o którą chcielibyście zapytać. Zachęcam Was do subskrybowania, do lajkowania i zapraszam do dalszego oglądania. Do zobaczenia.